Chcę wam coś pokazać, coś takiego fajnego, no normalnie. Tu to już normalnie to widzieliście, tak? Już kilka razy. Ale tutaj na dół sobie schodzicie, schodzicie, schodzicie. O, tutaj. No tam jeszcze nie jest <clears throat> gotowe, ale tutaj będzie takie mega wielkie pomieszczenie, jak już wspominałem. Dobra, idziemy tutaj na dół, idziemy, idziemy, idziemy. Ło, farma mączki kostnej. No, żeby ją szybciej pozyskiwać, to będą tutaj takie dwie. Tu jeszcze jedna będzie. A, tworzy tam już pomału. No jest już dwadzieścia dwie mączki kostne. <laughs> O, a tutaj? Uu, światełko? Nie ma światełka. <laughs> Kolejny fajny mechanizm. No, taki standardowy, sami byście zrobili lepsi. Widzicie? <laughs> Tylko to otworzyłem i już normalnie zombie płonie. <laughs> I po nim. A ten się schował tutaj. U. Mm, chyba tutaj. Mm. Dziurkę chyba tu. O, tutaj mogę zrobić. O. Patrzcie. <laughs> A normalnie wysuwany ten <laughs> sufit. Piękne, co nie? Tutaj też dziś może porobię takie wysuwane sufity. <laughs> Ale mi się to podoba. No. Tworzenie może być fajne, tylko trzeba ruszyć, no. Eee, główką. O. A to tyle chciałem się pochwalić, co tu już sobie tam normalnie zrobiłem. O, tutaj będzie taki wielki. Tutaj może na dół windę zrobię. O. <laughs> I poradnik, jak ją zrobić, z czego. Tutaj normalnie to pięknie wygląda, pięknie. Tutaj jest zamknięte, nic sobie tutaj nie wejdzie. Chyba że no tam jeszcze gdzie nie jest osłonięte sobie <laughs> wykopię dziureczkę. Ale wszystko tutaj jest niepożądane, zostanie usunięte. Jakby ktoś tutaj zrobił no normalnie sobie tutaj <laughs> gdzieś coś niefajnego. Dobra, to tyle. Jak wam się podoba te nowe pomieszczenie? Napiszcie w komentarzach. Dzięki, miłego, hej.